Wiem, że mogliście stęsknić się za promocjami, bo w końcu nie było nas prawie 2 tygodnie, ale mamy dla Was coś nowego, coś ciekawego, no i oczywiście coś tańszego. Będzie trochę AGD.
Tak, będzie trochę AGD, bo dzisiaj między innymi piekarnik i fajna pralka, ale nie tylko. Nie przedłużając, zapraszam Was do materiału. Oprócz materiału wideo warto również zajrzeć na stronę, bo tam znajdują się wszystkie promocje, które znalazłem na dziś. Zacznijmy od tego piekarnika, bo piekarnik jest interesujący od Electroluxa z całkiem niezłym zakresem temperatur, nie? Od 30 do
300 stopni, to jest bardzo dużo.
300 stopni to idealny jest poziom na przykład do szybkiego wsadzenia pizzy, albo nie wiem, co tam jeszcze można na takim wysokiej temperaturze piec.
No pewnie znajdą się jakieś ekstremalne eksperymenty kuchenne.
Na pewno. A propos pizzy, a raczej a propos ciasta na przykład na chleb. Chleb też lepiej tam wyrośnie, bo to jest specyficzny piekarnik z serii Electroluxa parowej. To znaczy łączy parę z ciepłym nawiewem po to, żeby się wszystko lepiej i szybciej piekło, żeby mięso było bardziej soczyste, albo wiadomo, chleb z dodatkiem pary szybciej rośnie. Utrzymuje swoją formę i jest bardziej pękaty, można tak to nazwać.
No, taki po prostu lepszy w odbiorze, tak bym go nazwał PR-owo.
Tak.
A tak zupełnie poważnie, no to warto też wspomnieć o tej termosondzie, która tutaj jest. Skoro jesteśmy przy pieczeniu jakiegoś mięsa, no to raczej rzecz konieczna, jeżeli jest to większy gabaryt. No i jest to piekarnik, który też, nie oszukujmy się, on nie będzie jakoś tam oczarowywał funkcjami, tutaj nie ma jakiejś integracji ze smartfonem, natomiast on po prostu robi swoje. Ma też dedykowane tryby, więc możecie od razu coś wsunąć, no i nie przejmować się tym, jaka temperatura, na jakich warunkach. No i co? Prowadnice teleskopowe?
Tak, jest prowadnica teleskopowa, no ale w gruncie rzeczy to jest w sumie standardowy piekarnik z tymi funkcjami parowymi termosondą.
Okej, dobrze, byliśmy w kuchni, tam zobaczyliśmy piekarnik, możemy przejść chyba do łazienki, chociaż nie wiem, w różnych miejscach stawia się pralki, no ale jakby nie patrzeć, pralka też będzie ważnym elementem waszego domu, a taka od Boscha może posłużyć przez wiele lat. Możemy o pralce Boscha powiedzieć przede wszystkim, że będzie to pralka dla raczej większych rodzin, 9 kg wsadu. Prędkość obrotowa 1400, ale chyba ważniejsze są jednak te tryby. Przede wszystkim Speed Perfect, który faktycznie przyspiesza te wybrane tryby tam nawet o 2/3. Jeżeli chodzi o jakieś syntetyki, to myślę, że takie przepranie właśnie czegoś tam, nie wiem, po wysiłku fizycznym w takim szybkim trybie na pewno będzie fajną funkcją. Oprócz tego, no to przede wszystkim ta pralka ma się cechować niezawodnością. No, Bosch daje dużo gwarancji, no i też jakby nie patrzeć po opiniach na tych różnych forach, elektrodach i tak dalej, raczej najbardziej pozytywne zbiera.
Tak, sprzęty Boscha zazwyczaj zbierają pozytywne opinie, no ale to też są po prostu produkty klasy premium, dlatego to nie jest tania pralka oczywiście, ale wiadomo, on tam ma klasę energetyczną C, ma te funkcje chociażby antyalergiczne i tak dalej.
To jest sprzęt prosty, ale solidny.
No i nie ma tu też jakichś udziwnień właśnie, które, nie wiem, moglibyśmy znaleźć. Nie wszyscy potrzebują aplikacji mobilnej, nie wszyscy potrzebują dokładania rzeczy przez dodatkowe drzwiczki. Takich rzeczy tutaj akurat nie ma, ale myślę też, że jak kupujecie pralkę rodzinną, to gdzie indziej są wasze priorytety.
Dla przełamania pogadajmy może o myszce. Nie mowa o takim małym futrzastym zwierzątku oczywiście, ale o myszce komputerowej, która jak wiadomo służy głównie do sterowania na przykład postaciami w grach komputerowych i to jest właśnie myszka przeznaczona dla graczy, bo jest na przykład bardzo czuła. Mowa oczywiście o modelu SteelSeries Rival 3 w wersji bezprzewodowej, 18 000 CPI. Zazwyczaj używa się tego DPI, no ale tak czy siak to jest dosyć czuła myszka. Co najważniejsze, ma dwa tryby bezprzewodowe, to znaczy można albo się nią łączyć poprzez 2,4 GHz, taki standardowy nadajnik, wiadomo, albo poprzez Bluetooth 5.0. I to jest istotne, bo nie zawsze ten Bluetooth tak super działa, nie? Bluetooth ma to do siebie, że to jest ta jedna konkretna częstotliwość, a raczej jedno konkretne pasmo częstotliwości.
Jeżeli jest dużo urządzeń w pobliżu, no to tak czy inaczej możemy liczyć się z pewnymi problemami dotyczącymi przesyłania Bluetooth.
Tak. Zakłóceń, tak.
Tak, dlatego dobrze, że jest też to pasmo 2,4 GHz, które faktycznie pozwala się połączyć no po prostu w jakimś szerszym zakresie, no i zmniejszyć szanse na to, że gdzieś tam coś sobie będzie wchodziło w paradę. Wspominałeś o czułości, myszka ma też dobrą prędkość, mamy tutaj 400 IPS-ów, więc jeżeli chodzi o gamingowe myszki, no to taki standard, jeśli chodzi o to, jak działa ten sensor.
To jest bardzo bazowa myszka, ona ma tam standardowy zestaw tych przycisków chyba 6, nie? I tak naprawdę, jeżeli jesteście zainteresowani czymś ciekawszym, bo moim zdaniem SteelSeries faktycznie to jest marka, w którą warto zainwestować, jeżeli chcemy po prostu wytrzymałą i niedrogą myszkę, ale też jest Razer, ale to na stronie, bo tak prawdę mówiąc to ta przecena tak naprawdę ma 10 zł. Ale czasami na sklepach tak jest, że pokazują zawyżone przeceny. Ale to nieważne, bo myszka jest o tyle ciekawsza, że jest dla graczy MMO. Ma 12 dodatkowych przycisków z boku, no ale jak mówię, wejdźcie sobie do artykułu, zobaczycie.
Dobrze, to było o myszkach, narobiliśmy tutaj dużo zamieszania, może warto to zamieszanie posprzątać, a może niekoniecznie nawet samymi własnymi rękami możemy zatrudnić iRobota Roombę i3, który jest robotem o tyle ciekawym, że no, raczej prezentuje się podstawowo, ale jest też od renomowanej firmy, która w tym przypadku daje też pewne jakości, zwłaszcza w aplikacji mobilnej. Możemy się połączyć z asystentem, możemy też sobie to wszystko poustawiać czasowo. Jasne, takie rzeczy są u wszystkich producentów, natomiast aplikacja iRobota z tego, co widziałem w materiałach jakichś takich testowych, faktycznie nie sprawia dużo problemów, nie wywala się, no po prostu jest bezproblemowa.
O czym jeszcze w ogóle warto wspomnieć w przypadku takiej Roomby? Wiadomo, ta aplikacja też dodaje różnego rodzaju podpowiedzi, tam w okresie alergicznym, że częściej trzeba sprzątać itd. itp. Może być kompatybilna z ich dedykowaną stacją czyszczącą i to jest interesujące, Chociaż fajnie by było, gdybyście kupili sobie wersję i3+, bo tam już dedykowana stacja czyszcząca jest.
Przetestujecie, przekonacie się, że w przyszłości byście chcieli mieć coś takiego.
Tak.
Jeśli robot będzie dobrze sprzątał, no to możecie zrobić sobie taką rozbudowę.
Mhm.
Możecie też rozbudować o mopa Brawa.
Tak, robot.
Po prostu te urządzenia się synchronizują i po prostu gdy skończy odkurzać odkurzacz, to mop już tam zacznie pracować. No i to jest chyba fajne, jeżeli ktoś chce mieć te dwa urządzenia osobno, bo czasem ta funkcja mopowania w tanich odkurzaczach to jest taka trochę na doczepkę.
To tyle, jeżeli chodzi o sprzęty. Więcej znajdziecie, jak mówiłem, już parokrotnie w artykule, ale teraz pogadajmy o akcjach promocyjnych. I to szybko, bo w zasadzie nie ma za bardzo o czym gadać. Są akcje weekendowe i z tych akcji weekendowych parę sprzętów wybrałem. Te akcje weekendowe trwają do poniedziałku, to znaczy do 9 sierpnia, ale oprócz tego jest jeszcze akcja promocyjna, która w zasadzie ciągnie się już od dłuższego czasu, to znaczy wielorabaty.
No tak, i wielu rabaty polegają na tym, abyście po prostu wzięli parę sprzętów i dostali rabat na najtańszym z tych sprzętów. Oczywiście z produktów, które są oznaczone odpowiednio i są z kilku kategorii. Przede wszystkim myślę, że najlepiej będzie, jeżeli będziecie szukać sprzętów AGD, bo tam też najłatwiej zapolować na równe ceny, ale są też jakieś smartfony, są też jakieś telewizory, więc na pewno coś sobie znajdziecie. A jakie procenty możecie zaoszczędzić na tym najtańszym produkcie? No to zależy oczywiście od tego, ile rzeczy weźmiecie. W przypadku dwóch 24% zniżki na najtańszy produkt, w przypadku czterech 40%.
Nie, w przypadku 3 45%, w przypadku 4 75%, no i w przypadku 5 99%. A że to obejmuje AGD, no to wiadomo, fajnie jest wziąć sobie kilka sprzętów, na przykład, nie wiem, lodówkę, trzecią lodówkę, bo na przykład chcemy dużo jeść, a jak dużo jeść, to też piekarnik i pralkę.
Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mamy nadzieję, że te promocje okazały się dla Was atrakcyjne. Jeśli tak, to koniecznie piszcie w komentarzach. Jeśli nie, to też piszcie w komentarzach, bo wiecie, że YouTube ucina zasięgi i warto pisać te komentarze. Tak czy inaczej, zapraszamy Was do obserwowania naszych mediów społecznościowych. Jest ich parę. Jesteśmy na Facebooku, w grupie Testerzy Wideotestów oraz na fanpage'u videotesty.pl. Jesteśmy też na Instagramie.
Tak.
No i tak naprawdę oczywiście zapraszam Was do subskrybowania kanału i dawania łapek w górę, żebyście mogli też oglądać kolejne promocje. Być może znajdziecie coś idealnego dla siebie.
To cześć.
Cześć!